Witajcie! W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób szydełkujemy za pomocą ściegu siatkowego. Ścieg siatkowy to inaczej technika filet. Technika ta składa się z okienek pustych i okienek pełnych. Okienka puste, kratki puste tworzą nam tło dla wzoru, który powstaje z okienek pełnych, czyli słupków. Przykładem może być ta serwetka. Ona jest właśnie zrobiona ściegiem siatkowym i jak widzimy, kratki puste to tło dla króliczka, który powstał z odpowiednio ułożonych słupków. Aby zacząć dziergać tą techniką, wykonujemy na początek łańcuszek. Liczba oczek w łańcuszku powinna być podzielna przez 3. Następnie wykonujemy jeszcze 5 oczek. Tu Wam pokażę. To są moje oczka łańcuszka. Kilka oczek łańcuszka. 5 oczek, które należy wykonać dodatkowo, to są oczka, które będą nam potrzebne na brzeg, a więc 3 oczka, które będą nam zastępowały słupek brzegowy, a następnie 2 oczka, które będą dokładnie nad tymi tworzyły daszek dla naszej kratki. Następnie wbijemy się słupkiem w to oczko, a więc mamy 3 oczka, 2 i 2, w sumie 7 oczek, a więc gdy wykonamy te 5 dodatkowych oczek, pamiętajmy, że wbijamy się w ósme oczko, licząc od szydełka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ósme oczko to będzie nasz słupek. Wtedy powstanie nam kratka pusta, okienko puste. I tak, mam nasz łańcuszek, wykonuję 5 oczek Tu mam 5 oczek, 6, 7 i tu mam ósme oczko, licząc od szydełka. Wbijam się pod dwie nitki. Zanim się wbiję, muszę zrobić narzut, żeby otrzymać słupek. I przeciągam nitkę. Wykonuję słupek i w ten sposób powstało mi pierwsze okienko. Żeby zrobić kolejne okienko puste, robię dwa oczka łańcuszka, omijam dwa oczka w moim łańcuszku na dole, czyli dwa oczka z rzędu poprzedniego, wkłuwam się w trzecie i znowuż muszę najpierw zrobić narzut, bo chcę zrobić słupek. Mam już dwie puste kratki. A więc jak widzicie na naszym schemacie, to będzie wyglądało tak. Teraz natomiast chciałabym zrobić kratkę pełną. Nie robię więc tych dwóch oczek, tylko zastępuję je słupkami. Kratka pełna to tak naprawdę 4 słupki. Dwa brzegowe, które stanowią jakby ramkę, boki naszej kratki i dwa słupki w środku. Tak to będzie wyglądało. Nie robię oczka, tylko od razu nabieram nitkę i wkłuwam się w następne oczko, robiąc słupek i w kolejne oczko. Już mam 3 i jeszcze raz w ten sposób mam kratkę pełną. Jeżeli teraz znowu chciałabym przejść do kratki pustej, okienka pustego, robię dwa oczka łańcuszka, omijam dwa oczka w poprzednim rzędzie i wkłuwam się w trzecie oczko.
robiąc słupek. A więc mamy dwa okienka puste i jedno pełne. Na schemacie te dwa oczka powstały nam tu i słupek tu. I to jest cała filozofia ściegu siatkowego, czyli techniki filet. Za pomocą tej techniki można tworzyć naprawdę piękne wzory, całe obrusy. Jest ta technika niezwykle prosta, niemniej potrzeba dużo cierpliwości i uwagi, aby nie pomylić się w kombinacji słupków. Tak? Jeżeli chcemy, żeby wzór nam wyszedł, musimy bardzo uważać, gdzie robimy okienka puste, a gdzie pełne. Jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej moich prac, zapraszam serdecznie na mojego bloga www.crochet.pl oraz do subskrypcji mojego kanału na YouTube.